Czy mają Państwo może takie trzymacze do telefonu na klatkę piersiową?
Mamy, ale wie pan co,
Tak.
Niech pan to wyłączy, bo
nie może pan
Niech pan nie streamuje.
niech pan nie filmuje.
nagrywać, nie ma pan zgody na nagrywanie na terenie sklepu, więc ja bym prosił, żeby pan tego nie robił, tylko żeby pan to skasował.
Dobra. Okej. Nie ma sprawy. A takie trzymacze do telefonu na klatkę?
To wie pan co, to zaraz panu pokażemy to, co mamy, tylko proszę skasować to, co pan
To niech pan skasuje po prostu.
Dobra.
nagrał, dobrze? Bo jak nie, to będziemy musieli policję wezwać.
S. Spoczko. Tylko że kwestia jest taka, że nic nie nagrywałem. Tylko trzymałem po prostu w tym telefon.
Wie pan co?
Może pan zerknąć na nagrania i... Aparat po prostu i ta nakładka.
No, czyli albo pan coś nagrywa, albo pan coś transmitował.
Nie, nic nie nagrywałem, no.
Jak to możemy sprawdzić?
Trzeba by było się dowiedzieć, jaki ma nick i sprawdzić, co było ostatnio po prostu puszczone. Z tego, jeżeli to nie wiem, na czym pan to, czy na TikTokach jakiś teraz się to robi, czy coś, bo nie jestem żadnym streamerem.
Nie wiem.
Także musimy poczekać na przyjazd policji.
Spoczko. Zatrzymać się i stać w miejscu.
No będziemy tak chodzić.
Dobrze.
Niech pan nie opuszcza tutaj.
A dlaczego? Wytłumaczy mi pan? Z jakiego powodu mam nie opuszczać terenu tego sklepu?
No bo pan nagrywał tutaj, na terenie sklepu, co?
I z tego powodu chce mnie pan tutaj przetrzymywać wbrew mojej woli?
Nie wbrew mojej woli.
Ja nie chcę sobie, nie życzę sobie tutaj być.
Przyjedzie policja, jeżeli będzie pan...
Ale zdarza pan sobie sprawę. Nie wiem, o co pan chodzi, nie wiem, jaki jest problem, dziwna sytuacja, jak najbardziej. Możemy wezwać policję, wyjaśnimy sobie sytuację.
Wezwać policję? Dobra, to...
Dobra. Jak najbardziej, ale nie ma pan prawa mnie tutaj przytrzymywać, ani stosować wobec mnie.
Ja pana nie przetrzymuję.
No to proszę mnie przepuścić.
Pozwól, Piotr, na chwilę. Nie. Niech pan...
Ale dlaczego mnie pan tutaj przepycha? Nie no, ale pan sobie się wygłupia w tym momencie.
Ja pana nie przepycham, tylko proszę nie opuszczać tutaj tego obiektu.
Dlaczego? Ja chcę wyjść. Zdaje pan sobie sprawę z tego? Ja jestem...
Ktoś mówi, że chce wyjść.
No.
No, ale to wyjdzie pan, jak przyjdzie policja.
Ale dlaczego?
Jak pan przyjedzie policja?
Ja mam ochotę wyjść teraz.
Nie, ale to w takim razie my mamy...
Nie.
Na jakiej podstawie chcą panowie mnie tutaj przytrzymać w tym momencie?
Na podstawie takiej, że pan filmował market.
Nie filmowałem żadnego marketu, proszę mi to udowodnić.
No to przyjedzie policja, wyjaśnimy sprawę.
Ale my mamy zabezpieczony materiał z monitoringu.
Z monitoringu, bo pana obserwowałem, jak pan...
Dobrze, no i dobrze, no i wtedy sobie pan wyjaśni wszystko z policją.
Tak.
Nie, nie wyjaśnimy z policją, tylko będziemy wyjaśnić to wspólnie z policją.
Nie, nie.
Ale ja nie mam tutaj...
Mamy zabezpieczony materiał i mamy...
Zdaje pan sobie sprawę, jedna kwestia, że ja nie mam tutaj żadnej chęci przebywać w tym momencie i nie ma pan prawa mnie tutaj przetrzymywać wbrew mojej woli.
Ja
No chyba że chce się pan zobaczyć w sądzie.
sobie zdaję z tego sprawę,
Jak się pan nazywa?
ale kwestia jest taka, że miał pan zgodę na film o wyjaśnienie sytuacji. Według nas, i materiał tego dowodzi, który mamy zabezpieczony, nagrywał pan w sposób nieuprawniony na terenie sklepu.
Przeszedł pan cały
Według panów. No dobrze, no i okej.
Przechodził pan przez cały sklep i dokonywał...
I to nie uprawnia panów do przepychania mnie w tył.
Ale to nie jest... Ale nikt pana nie przepycha.
Proszę pana.
Pan się przepycha.
No to proszę mnie po prostu przepuścić.
Nie, pan się przepycha po prostu.
Nie no, pan zachodzi mi drogę i ogranicza pan moją wolność.
Proszę pana, filmował pan? Nie, przyjedzie, proszę pana. No i co pan robi?
Szybki pan jest. Zatrzymać się i stać w miejscu.
No będziemy tak chodzić.
Dobrze.
Niech pan nie opuszcza tutaj.
A dlaczego? Wytłumaczy mi pan? Z jakiego powodu mam nie opuszczać terenu tego sklepu?
No bo pan nagrywał tutaj, na terenie sklepu, co?
I z tego powodu chce mnie pan tutaj przytrzymać wbrew mojej woli?
Nie wbrew mojej woli.
Ja nie chcę sobie, nie życzę sobie tutaj być.
Przyjedzie policja, jeżeli będzie pan...
Ale zdarza pan sobie sprawę. Nie ma to innego wyjścia? Jezus, kurwa.
Trzeba było się po prostu zachowywać.
No ale ja się zachowuję jak najbardziej. To pan odstawia jakąś szopkę i po prostu mnie przepycha.
Ja pana nigdzie nie popycham.
Pan zachodzi mi drogę. Ale że pan mnie trzyma? Są jakieś jaja. Nerra. Papa?